Druskienniki. Jesteśmy tutaj na przedmieściach. I chciałam nagrać film, jakie piękne, strzyżone żywopłoty z irgi błyszczącej. U nas wszędzie żywotniki, to znaczy tuje, a tutaj prawie każdy ogródek ogrodzony strzyżonym żywopłotem liściastym, głównie właśnie z irgi błyszczącej, która ma bardzo dużo zalet. Przede wszystkim bardzo dobrze znosi strzyżenie, szybko rośnie, bardzo szybko rośnie. Ona już po 3 latach praktycznie osiąga wysokość taką docelową. Ten naprzeciwko to też jest z irgi błyszczącej. Przepięknie się przebarwia jesienią, na takie już widać tutaj początek, takie czerwone, pomarańczowe odcienie. Krzewy wyglądają, jakby płonęły, a ponadto jest wybitnie miododajny. Jest to jeden z najbardziej miododajnych krzewów, jeżeli chodzi o owady zapylające, i bardzo wcześnie puszcza liście na wiosnę, więc od razu jest zielona ściana.